Znaleźć. 15 i tylko dwaj Polacy, Piotr Protasiewicz i Tomasz Bajerski. Ciekawe, czy były jakieś wskazówki menedżera kadry Andrzeja Rusko, kto w tym wyścigu ma triumfować, kto ma zdobyć 3 punkty, a kto 2. W lepszej sytuacji Piotr Protasiewicz, on prowadzi, ma o jeden punkt więcej po trzech seriach startów, ale chyba myślę, że nie ma tutaj żadnej kalkulacji. Obaj biało-czerwoni jadą na całość, który z nich okaże się lepszy, ten będzie bliżej Grand Prix. Dwoi się i troi Tomasz Bajerski, Piotr Protasiewicz na czele stawki. Bajerski teraz przy krawężniku, wyjdzie chyba przed Piotra Protasiewicza. Ciasno obaj Polacy. Bajerski przy krawężniku próbuje wypychać Piotra Protasiewicza. No bez pardonu teraz walczą obaj Polacy, i Bajerski, i Protasiewicz. No i skuteczniejszy Tomasz Bajerski na tym trzecim okrążeniu. Jak będzie po czwartym? Chyba tak obaj będą mieli po 8 punktów w dorobku. Obaj realne szanse na awans. I Bajerski, i Protasiewicz po 8 punktów. Zwycięża Bajerski, 3 punkty, 2 punkty dla Piotra Protasiewicza. Przypomnijmy, że wcześniej wykluczeni byli Ronnie Pedersen za spowodowanie upadku Piotra Protasiewicza i w drugiej odsłonie.